Cześć, witam na kanale Infouprawa. Filmik specjalny, połowa lipca. Niektórym padły już ogórki, niektórym nawet też niestety pomidory. Część upraw warzyw się zakończyła przez nawałnicę, grad. Niestety widziałem już zdjęcia, no też czytałem, jak wiele z Was pisało, że zakończyło uprawę tego, tego, tego. No to ja powiem tak. Koniec uprawy danego warzywa nie oznacza końca uprawy warzyw w tym sezonie. Sam niedawno sadziłem choćby ogórki, dosadzałem arbuzy, no teraz też będę siał choćby koperek. I ten filmik w połowie lipca jest o tyle szczególnie ważny, że w wielu przypadkach koniec lipca będzie już zdecydowanie gorszym terminem, a sierpień będzie praktycznie terminem niemożliwym. To teraz można jeszcze uzyskać dobre rezultaty, a za 2 tygodnie no to już tak dobrze nie będzie. Posłuchajcie więc o tym, co siać i sadzić w połowie lipca. Tutaj standardowo polecam moje produkty. W planerze warzywnika macie bardzo szczegółowo opisane o tym, co siać i sadzić w każdym miesiącu. Jest to książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw. Polecam też moją książkę Jak uprawiać warzywa. Ona opisuje krok po kroku uprawę aż 64 warzyw. Teraz są dobre promocje na zestawy. Zapraszam na stronę infouprawa.pl i na Allegro. No i po tym poleceniu zacznę od moich ukochanych ogórków. Sadźcie ogórki gruntowe, szczególnie ich rozsadę. No zapewne jest jeszcze do kupienia na targu, a nawet możecie jeszcze wysiać nasiona wprost do gruntu lub na rozsadę. Ale to już jest ostatni na to czas, połowa lipca. Z siewu 2 tygodnie później może już nie być praktycznie wcale zbiorów, a z sadzenia późniejszego owszem, no jakieś zbiory będą, ale też nie za duże. To teraz jest według mnie najlepszy możliwy termin na sadzenie ogórków gruntowych. To znaczy chodzi mi o to, że w tej chwili, bo wiadomo, że no lepszy był choćby w maju, no to był zdecydowanie lepszy czas. Ale teraz jest jeszcze naprawdę dobry, akceptowalny termin, żeby te ogórki sadzić. I tutaj Wam tylko powiem, że jak padły Wam ogórki gruntowe, no to nie sadźcie teraz ogórków gruntowych w tym samym miejscu. Posadźcie je w innym miejscu. No i teraz, gdy posadzicie ogórki w połowie lipca, to powinniście uzyskać jeszcze zadowalające zbiory. No a co do innych ogórków, no to jest to późny, ale możliwy czas na sadzenie ogórka meksykańskiego, ogórka szklarniowego, ogórka dzikiego, czyli tak zwanej tej cyklantery. Jak gdybym miał wybrać, no to oczywiście gruntowy, bo on ma szansę wydać największe zbiory ze wszystkich ogórków posadzonych w tym momencie. Ogórki gruntowe i szklarniowe będzie można jeszcze sadzić w sierpniu. Owszem, będzie to już późny termin, ale jeszcze możliwy. Więc uprawiajcie jeszcze teraz ogórki gruntowe, jeszcze możecie mieć zadowalające zbiory. Buraki ćwikłowe, liściowe. Teraz jest jeszcze niezły termin, gdzie uzyskacie dobre plony. Pod koniec lipca z siewu uzyskacie już prawdopodobnie gorsze plony, to też będzie zależało od tego, jaka będzie jesień, ale może być też tak, że buraki już nie zdążą się tak dobrze powiększyć. Tutaj 2 tygodnie ma ogromne znaczenie. Wiecie, one będą ładne, ale po prostu będą małe. Naprawdę 2 tygodnie tutaj dużo, dużo zrobi.
Brukselka. I mimo tego, że warzywo można nawet zbierać zimą, to dobrze by było, żeby miało wystarczającą ilość czasu, gdzie jeszcze będzie dobra pogoda do zbudowania brukselek. Więc teraz jeszcze polecam sadzić rozsadę, uzyskacie dobre plony, a w przypadku sadzenia pod koniec lipca już warzywo może nie zdążyć tak dobrze urosnąć. Jarmuż. I tutaj trochę podobnie, też warzywo można zbierać zimą. W sierpniu będzie dobry termin też na sadzenie, ale teraz jest bardzo dobry i polecam sadzić jarmuż w połowie lipca. A nawet jeszcze w tym czasie można siać nasiona wprost do gruntu i to też jest niezły czas. No i tutaj powiem Wam tylko tak, że to jest lepiej niż w przypadku brukselki, gdzie tam jest bardziej taki, że warto zdecydowanie sadzić. Tutaj właśnie można jeszcze w sierpniu i też uzyskacie niezłe plony, ale w lipcu to ten jarmuż się lepiej zbuduje na tą zimę. No i tutaj por, też swoją drogą posadziłem go stosunkowo niedawno. Warzywo też przetrwa zimę, to zależy oczywiście od odmiany, ale i tak zwykle przetrwa. Wiele odmian pora przetrwa i można pory jeszcze teraz sadzić, uzyskacie jeszcze dobre plony w tym roku. Połowa lipca to jest dobry termin na sadzenie. W sierpniu to już praktycznie nie będzie takiej możliwości, ale teraz bardzo polecam Wam ten por, bo por można zostawić na zimę i przez zimę on się znacząco zwiększy, więc nawet jeżeli nie uzyskacie zadowalających plonów w tym roku, bo też tak może być, to uzyskacie świetne plony wiosną przyszłego roku z takiego właśnie teraz sadzenia w połowie lipca. No i tutaj zdecydowanie bardziej polecam połowę lipca niż koniec tego miesiąca. Niech por ma więcej czasu, żeby ładnie podrosnąć przed zimą. Są warzywa, które czy to z sadzenia, czy to z siewu teraz, czy to też z późniejszego, to i tak uzyskacie prawdopodobnie małe plony. Oczywiście warto rozpocząć uprawę wcześniej tych warzyw, no bo wtedy mamy większe prawdopodobieństwo udanej uprawy, ale i tak raczej te plony już małe będą. Będzie to zależało w sporym stopniu od pogody, ale to nie oznacza, żeby nie spróbować ich uprawy, bo jak jesień będzie dobra, to uzyskacie naprawdę zadowalające plony. Tutaj już może być właśnie z tym różnie. I są to warzywa: bób, groch, kalafior, kalarepa, patison, seler naciowy. W przypadku kalafiora, kalarepy i selera w grę wchodzi tylko sadzenie gotowej rozsady. Teraz podobna grupa warzyw, gdzie uzyskacie już gorsze plony, a w sierpniu nie będzie możliwości ich uprawy. I są to brokuł, brukiew, cebula, cukinia, dynia, kabaczek, marchew, papryka, pomidor, seler korzeniowy, ziemniak. No też na przykład w przypadku cebuli będzie jeszcze możliwość uprawy późniejszej. Nie chodzi mi w sierpniu, ale właśnie przed zimą, ale to już jest też inna sprawa. I w przypadku tych wszystkich wymienionych warzyw sadzenie wchodzi tylko w grę. Jedynie jeszcze można oprócz sadzenia wysiać cukinię, ale to też oczywiście jest późny termin, według mnie gorszy niż sadzenie. No i marchewkę uprawiam tylko z siewu nasion. Jest jeszcze fasola, gdzie można siać i sadzić, ale to późny termin. Jednak jak zrobicie to jak najszybciej, to może jeszcze coś fajnego zbierzecie, szczególnie jeżeli wysiejecie fasolę szparagową karłową, to możecie mieć jeszcze zadowalające plony. Mamy też warzywa, które bez względu na to, czy będą uprawiane teraz, czy też w sierpniu, to i tak powinny dać bardzo dobre zbiory. I to jest cykoria, kapusta pekińska, Koper ogrodowy, roszponka, rukola, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, sałata i szczypiorek. No i jest jeszcze fenkuł, który można teraz siać czy też sadzić i jest to świetny termin, ale no najlepiej właśnie to robić w połowie lipca, bo już w sierpniu praktycznie nie będzie takiej szansy, żeby ten fenkuł już jeszcze fajnie w sobie w tym roku dorósł. Pietruszka naciowa i teraz w połowie lipca jeszcze jest to dobry czas na sadzenie rozsady, bo uzyskacie jeszcze w tym roku dobre zbiory. Jak posadzicie w sierpniu, to zwykle już te zbiory będą dużo gorsze, a w sierpniu będzie można jeszcze też nawet wysiewać nasiona, ale to już jest bardzo późny termin. No i na koniec są jeszcze warzywa, które teraz można uprawiać, ale lepiej się jeszcze wstrzymać i są to warzywa. Jest to chrzan. Teraz i w sierpniu można go sadzić, ale polecam wstrzymać się do września, października, a nawet jeszcze i można i do listopada. Szpinak. I teraz można siać nasiona, ale lepiej będzie siać w sierpniu i to wręcz będzie idealny miesiąc na siewy szpinaku. Najlepszy według mnie w obecnym czasie, bo wiadomo, że też można było wcześniej, ale teraz naprawdę to w sierpniu będzie świetny czas. No i mamy jeszcze szczaw, którego można teraz uprawiać, ale lepiej będzie w sierpniu lub we wrześniu. Jeszcze jest inna sprawa, tak jak już powiedziałem, choćby właśnie z tą cebulą, że czeka nas okres jesienno-zimowy, gdzie będę polecał uprawę też kilku nowych warzyw, jak choćby czosnek i topinambur, ale jest jeszcze na to czas. No chyba, żebyście chcieli, no to za niedługo mogę zrobić taki odcinek o tym, żeby przygotować się na takie i na takie warzywa, no bo jeszcze w tym roku będzie możliwa ich uprawa i to będzie wręcz bardzo dobry termin. No teraz jednak dziękuję Wam za uwagę. Uprawiajcie jeszcze warzywa, nie poddawajcie się, czerpcie z tego właśnie radość, bo radość z upraw jest według mnie no czymś wspaniałym. Jak coś wyjdzie, jak coś nie wyjdzie, to oczywiście jest też, wiecie, no smutno ten, ale no, według mnie jeszcze jest szansa, żeby dużą radość w tym sezonie zyskać. Dziękuję i pozdrawiam.